Głośność dostępna.
Witajcie serdecznie, jesteśmy na ulicy Majorki, jak jest przychodnia, Białołęka oczywiście, tam jest ulica Majorki. Jesteśmy na placu właśnie przychodni, więc ładnie zielonej, zaraz wam coś pokażemy. Lola! Lolka, Lolka, ojejku. Dobra. Pofilmujesz? I proszę bardzo, Porsia pierwsza raz na trawce. 28-letni szczeniaczek przed państwem.
28-letni szczeniaczek.
Dniowy.
28-dniowy, a nie 28-letni.
Tak, dniowy, tak, tak, tak. Boże, aż tyle? Taka stara już jesteś? Także przyszła sobie się pointegrować. Co? Lolka? Lola?
Przestań, bo on ją przewraca.
Co robi?
No lata.
A mała stoi?
Nie, no właśnie chce chodzić, a ta... Lolka, co ty robisz? Jak szybko. Osiku zrobiła.
O, proszę. Pierwsze siku na trawce. Lola.
O, jak biega. Ta jak...
A ja.
Śmieszne.
Hop, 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 hop,
No, jak leci, leci.
hop, hop, hop.
Nie ruszaj się, bo naciśniesz. Uważaj, bo jest przy nogach ci mała.
Okej.
Przy samych stopach. Dotyka się.
Porsiaczku. Porsia. Lola.
Lolka. No i jak się czujesz? Dobra. Już, bo ta się zaczyna No już, polatałam se.
To jak się rozbrykała?
No dobrze, i to by było na tyle.
Daj telefon, daj telefon jeszcze.
Masz. Nie, bo się trzęsie, wiesz, za zimno jeszcze jest.
To wyjść do samochodu zanieść, tak?
No.
Idziemy? No i to jest teren przychodni.
Proszę bardzo. To będą wspomnienia. Pierwsze spacery pod miejscem zdrowotnym. O.
No to za zimno jest.
Nie, dzisiaj nawet ładnie, powiem szczerze. A, do domu wróciłem, zdziwieni jesteście. Miałem parę dni pobyć sobie w mieszkanku, ale jak poszedłem do sklepu sobie po pizzę, drapa, czy jak to się nazywa, w tym w Żabce,
Siadaj, bo trzeba ją wziąć pod ten.
to już nie mogłem, o, to już nie mogłem drzwi otworzyć, bo coś się zamek zaciął, więc...
Już Robert przyszedł, no.
A, i teraz.
Już, ponagrywałeś.
Wsadziłeś ją?
Masz ją tutaj, bo ją trzeba wziąć pod tym.
Tak?
Nie.
Nie, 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 nie na sianko?
Bo ten, bo jest się cała trzęsie.
Chodź, kochanie. Chodź do tatusia, chodź, chodź. Wsadź ją, wsadź. Wsadź ją, już tak, o.
No.
Tak, o, a tu o. Demesa jak się obija po Renault Essence. A. Proszę bardzo, no i jedziemy.
Jesteś w ciąży czy nie? Jestem.
<laughs>
Coś takiego, no.
A bo Robert był na USG.
Tylko małe motantem, no.
To będą piękne dzieci, naprawdę.
No.
Piękne dzieci.
No,
Moje dziecko jest ładniejsze jednak.
nagrałem latarnię.
Tak, kochani, dobra, już, bo się... Moje dziecko jest ładniejsze. Stanowczo. Nie, Lolciu. Nie, nie, już trochę za dużo was tu, wiesz? Troszkę was tu już za dużo. To papa. Spacerek odbyty.
Ekran startowy.